Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia pięć na, mas-, na mapce Riverbend Springs, coś takiego tam. Hmm. Oczywiście F S dwa mamy piękny tutaj październik, piękne, piękna złota jesień, można powiedzieć. Jedziemy pi-, robić siano kosy. Nie pierwszy raz na moim kanale, bo tam już były wcześniej siano kosy. Więc nagrywam to, co mogę na, na już, bo na sobotę nie będę miał znowu czasu nagrywać, więc ponagrywam teraz, postaram się, bo teraz i tak jeszcze mam parę minut do zmiany, więc no, ja nie mogę się troszeczkę obrobić, bo niestety no, no mam po prostu, no, no coś jeszcze powiedzieć, no. No roboty troszkę w domu do zrobienia, ja pracuję, więc no też tak postaram się w miarę regularnie te filmiki, ale wi-, tak jak te ostatnio oglądałem Mafia Solid Steam i widzę, że też u nich ta grafika, cały świat działa, więc tam ja dorzucę ramów jednak, podjąłem decyzję po wypłacie, kupię ramy. Przyjdą ramy, zobaczymy. Mi się zdaje, że to z ramami coś może być. Karta graficzna, albo po prostu coś jebie się z farmingiem, jak to można tak powiedzieć. Dobra, pojedziemy tutaj. Ko-, kosę oczywiście, kosiarkę. Kosę chciałem powiedzieć. Kosiarkę wypożyczyłem. Wypo-, i oczywiście znowu zaciągam kredycik, bo już no, jak sami widzieliście, że no brakowało już pieniążków, więc kosiarkę Kuna wypożyczyłem. I musimy o, zrobić trochę sianka dla tych tutaj zwierzaków, bo już umierają powoli. Więc no, więc no trzeba zrobić po prostu. Dobra, rozkładamy. Mniejszam bieg, nie wiem jak tam będziemy jechać z tą kosiarką. No raczej podzielę to na ze dwa party. Podzielę ze dwa party. Podzielę na dwa party, oczywiście, no tak żebyście wiesz, w miarę to było. Coś tego siana zbiorę, nie, nie za dużo, ale coś tam się zawsze zbierze. A muszę to zebrać, bo muszę coś dać swoim szanownym byczkom, czy to krówki, nie pamiętam co to tam było, byczki chyba to były. Muszę im po prostu dać, żeby miały co jeść, bo inaczej słabo to będzie wyglądało. Dziwnie to siano się usypuje, ta trawa znaczy. Naprawdę Giants dziwnie zrobiło teraz. Dziwnie to zrobiło, więc naprawdę. Ale no dobra, już tam nie wnikajmy w szczegóły. A co to za szopa? Tutaj u mnie stała wcześniej ta szopa? Była ta szopa? O, mamy jakąś znajdźkę. Co to będzie to?
O! Zawsze dobrze. Co to w ogóle? Tutaj to było? Patrz, nawet nie zwróciłem uwagi. Muszę zobaczyć na poprzednich odcinkach, czy to tu było. Znajdźka się znalazła. Tam jeszcze możemy z dziadzią pogadać. Z tego, co słyszałem. Z tego, co widziałem. Będziemy mogli później jeszcze tam w miarę na koniec pogadać, co on tam ma do, do powiedzenia. Ale to zobaczymy po prostu. Ja mówię, krótki materiał wam nagram, bo mi się też troszeczkę śpieszy, więc chcę trochę tutaj też do przodu. Do przodu podgonić po prostu ten czas. Tak, żeby ta robota szła do przodu, bo tutaj muszę przewijać, przewijać do zimy, do sprzedaży i tak dalej. Dobra. No to nas trochę wytrzepie na tym ciągniku, widzę. Dzisiaj skupimy się w tym odcinku na koszeniu trawy. Typowej trawy, nie tak jak na tamtym, na młodej gospodarstwie kosiłem po prostu ugór. Tutaj typowo łąkę kosimy, którą będzie, będę musiał nawieść w końcu, no bo tutaj, no to tak, tak szczerze, no może coś mi tego siana da, no. Ale potrzebuję na pewno siana, może na zimę przetrwam. Zobaczymy. Jak nie, to tutaj jeszcze powykaszam dodatkowo, żeby było więcej. Kosiarka jest wypożyczona na tą chwilę, bo nie stać mnie na kupno za sprzętów, tam zgrabiarka, przetrząsarka też wypożyczona chwilowo na testy, jak tutaj, żeby przetestujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i więc, więc trochę pokosimy, trochę pracownika puszczę, trochę tak, to jakoś podzielimy to na dwie partie, tak żeby w miarę, żebyście mieli to siano kosy. No, bardzo dziwnie, ale już tam nie wnikam w szczegóły. Więc to, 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 to coś... Ale Giants na razie żadnych łatek nie wysyła, więc no... Chyba mają problem troszeczkę sami z tym wszystkim. Więc już raczej no... Z grafiką to u wszystkich się tak dzieje dziwne rzeczy, anomalie, więc no... Ale co tam poradzimy na to? Zaraz mi się tu wszystko pourywa, zaraz będzie urwane i będzie do naprawy. Dziwne, naprawdę, dziwnie ta trawa się układa. Rozkoszona naprawdę, bardzo dziwnie. No dobra, nie wnikam w szczegóły, naprawdę. W tamtym farmingu mi się zdaje lepiej ta trawa się rozkładała skoszona. Tutaj to takie jakieś dziwne jest. O, no dobra, już nie będę płakał z tego powodu, więc...
Nie wiem, no to jeszcze ramy dorzucę, zobaczymy, jak ramy nie pomogą, bo czyli to i tak, tak wspominam, kartę będę musiał wymienić, tak czy tak. Do kolejnych nowych gier ta karta raczej nie pociągnie. Nie da rady. No to raczej nie jest taka bardziej gamingowa chyba ta karta i dlatego, ale dobra, nie będę wnikał w szczegóły. Będzie trzeba drugą zamówić i zobaczymy to. Zamówię już taką porządniejszą, żeby było i, i tyle. Może nam się uda w miarę jakoś szybko skosić. To zaczniemy może przegrabiać trochę, bo raczej w jednym odcinku mi się nie uda tego wszystkiego zrobić, tak myślę. No dobra. Ogólnie tak jak dzisiaj nagrywam, to dzisiaj będziecie mieli odcinek ogólnie dzisiejszego dnia o szesnastej. O szesnastej będę wydawał odcinki, moim zdaniem tak w miarę w miarę. Wiadomo, zawsze coś tam przyjdzie, ktoś zobaczy o szesnastej. Jak nie, to nie, trudno się mówi. Ja też w sobotę będę zaczynał za rozbiórkę ciągnika raczej, też będę cały dzień poświęcę w sobotę. Żeby zacząć porozbierać, zweryfikować, co jest potrzebne, olej spuścić i tak dalej, więc troszkę robótki mam do zrobienia. Troszkę będzie trzeba ogarnąć to. By chociaż w styczniu części pokupować. W grudniu coś czuję, że też słabo będzie. No ale coś poradzimy. Nic na to nie poradzę. Jak się coś zaczęło robić, to teraz nie można po prostu odbić się finansowo. No ale to już. No mała ta trawa, mała ta trawa jest. Widać, że jest mała. Może na wiosnę będzie lepszy pokos tej trawki. Ale tam już tam nie, nie, nie wnikajmy w szczegóły. Dobrze, że jest. Jest to trawka, to może jako moje byczki przeżyją. Jak nie, to będzie trzeba kupować po prostu i tyle, no co. Tak właśnie zastanawiam, co dalej z tym zagrodą, czy ją zburzyć. Nie wiem, na razie myślę, co tu zrobić. W jakim kierunku potoczyć tę gospodarkę tutaj obecną, no nie wiem, naprawdę. Ciężko mi jest na razie określić, co dalej. A, miałem tu przestawić jeszcze coś w grafice, ale już widzę, nie przestawiłem. Dobra, nie, nie będę wnikał w szczegóły.
No zobaczymy. Nie wiem, czy idziemy w krówki, czy nie idziemy, czy nie idziemy, czy co robimy, czy to mięsne cały czas, czy co tam. Hmm. Tak, żebym na dwóch seriach nie był w to samo. Tutaj nie wiem, czy będziemy w co iść. Tam mam to i to na tamtym. Hmm. Na młody na gospodarstwie trochę krów, trochę świnek, więc no tak. Tak, tak, tak nie wiem, w co to pójdziemy. Może w te mięsne? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Tutaj pociągniemy prosto, za chwilę skosimy ten tutaj wijaka zostawiłem, takie brzydkie. A zawracamy. Dobra. To już będziemy powoli kończyć, widzę, koszenie. No, w miarę, w miarę. Może w jednym odcinku uda mi się to zamknąć? Zobaczymy. Zobaczymy, czy mi się uda w jednym odcinku to zamknąć. Jak nie, to będą dwa odcinki z tego. Ale dobra. W miarę szybko koszenie poszło. Przydałby się ciągnik jaki kupić, trzeci, bo tak to zaraz tu... John Deere'em by chyba pojedziemy. Ten niech sobie odpocznie, bo nie mogę na niego patrzeć trochę. No to na John Deere'a mogę bardziej patrzeć. Dobra. Na razie tu tą kosiarkę jeszcze zostawię, bo może będę potrzebował gdzie dokosić. Zobaczę ile tego tutaj, jak nie to dookoła się to powykasza tą trawę po prostu i tyle. Będzie taka potrzeba. Dobra. Przeskakujemy do John Deere'a, palimy John Deere'a. Dobra, może odepniemy tutaj ten cały zestawik. Dobra, to pojedziemy teraz John Deere'kiem. John Deere bardziej znośny. Jeżdżę jak pijany dosłownie. <laughs> Dobra, później po pracy przyjdę, sobie zmontuję, albo teraz zacznę go montować, tam zacznę teraz obiadek się będę jadł jeszcze za chwilę, to się zmontuję po prostu. Dobra. Pójdziemy, ogarniemy, coś by tutaj zacząć ruszyć, no na wiosnę na pewno soję będziemy siać, to jest na pewno. Na tym jednym polu, co było orane. Ach, jak dobrze się trzyma drogi. Elegancko. Tak tylko tak trochę dziadowsko się jeździ nim, tak moim zdaniem. Tak mało co widać przed sobą. Hmm. Tak dziwnie jest zrobiona ta kabina, ale dobra. Bo to są drzwi, dlatego takie. Tak dziwnie, ale dobra, nie wnikamy w szczegóły. Nie jedzie żaden wariat? Nie jedzie żaden wariat. Dobra. Ostatnio wariaci jeżdżą mi się pod koła pchają, więc... <laughs> Ale powypożyczałem sprzętów. Hmm. A może taki cyrk zrobimy. Żebym dziesięć razy nie przyjeżdżał. Ten pod, podepniemy pod przód. O, taki cyrk zrobimy. Trochę nieprzepisowo, ale tam palicho. A zarazem się dwie maszyny zgarnęło. I tak to nie będę dziesięć razy jeździł. Jeszcze prasę muszę zgarnąć. Prasy już nie miałem gdzie podczepić, bo prasę kupiłem akurat, bo była na wyprzedaży. To kupiłem za tą prasę. Używaną, ale jest kupiona. Bo się przyda prasa. Akurat to pierwsze takie do sianokosów to na pewno się przyda. Bo słomę czy będę zbierał, jeszcze muszę zobaczyć, gdzie to słomę mogę sprzedać. Bo tak to jak na razie ta słoma jest u mnie i tak... Tak dziwnie jest zbudowana. Hmm. Dobra. Takie dziwne. Dobra, nie wnikajmy w szczegóły. Jest to jest. Teraz w ogóle już nic nie widać na przodzie, no. John Deere to kulturka jazdy dosłownie jest. Ach. Dobra.
I tutaj elegancko podjedziemy. Dobra, rozłożymy. Dobra. I zobaczmy, jak to działa. Dobra. No. Dobra, dziwna anomalia. No dobra. Więc chyba tutaj zaraz będę robił cięcie i tam dopiero będę kończył odcinek. Będziemy się widzieć tam w kolejnym odcinku, no bo tak bez sensu tutaj teraz tyle czasu nagrywać i później to wysyłać. Najwyżej na dwa party będą tam później zgrabianie i belowanie w kolejnym, więc trochę przetrząsamy jeszcze troszeczkę, jeszcze dwie minutki i, i kończymy tutaj ten odcineczek. To się z-, przegrabi za poza odcinkiem. Bardzo dziwne to siano się robi, więc bardzo, naprawdę bardzo dziwne. Ale dobra. Dobra, więc co tam? Będę, będę kończył ten odcinek. Później no i w kolejnym, w kolejnym dniu się nagra kolejny odcinek. No i, no i cóż można powiedzieć, no. Dzie-, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.